Witamy w kolejnym odcinku. O nie, bateria siada. <laughs> How may I direct your call? Mamy dwa psy. Tak. Jeden to Beata, a drugi to jest Feluś.
No nie nazwałeś.
Co się dzieje? A? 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 No masz tu, że tak powiem, wszystko przygotowane. Nawet pół kadru ci oddam. Pa. Ale Patrycji nie ma. Gdzie, gdzie ta Patrycja? Ha! Tam Patrycja jest. A mama mam!
Jest niedziela. Je, który jest dzisiaj? dwudziesty, trzydziesty?
trzydziesty.
trzydziestego lipca. Od pierwszego sierpnia znowu zaczynamy dietę. <laughs> No. I co jeszcze mogę powiedzieć? Jest gorąco. I byliśmy na spacerze i teraz będziemy się chillować, nie?
Dobrze, kontynuować. Proszę kontynuować.
Kontynuować.
Czego chcieć więcej?